Witam Was, moi drodzy. Ostatnio na moim kanale był Mercedes W211 czarny z kremowym wnętrzem na sprzedaż. Finalnie ja kupiłem ten samochód, no bo to będzie auto, już jest w sumie auto moich rodziców, ja to auto kupiłem, ale chciałem Wam coś pokazać. Chciałem Wam coś pokazać, mianowicie to auto ma 20 lat, to jest 2005 rok, 151 tysięcy kilometrów przebiegu. Popatrzcie, jak ten samochód wygląda. Ja go rozebrałem tutaj w sensie osłony, żeby go zabezpieczyć inotekiem, woskiem. Popatrzcie, jak ten samochód wygląda. Tu wszędzie jest fabryka. Popatrzcie, nie ma, na tym aucie nie ma grama rdzy. Tu akurat już są pościągane nadkola. Jedno, drugie. Popatrzcie, jak może wyglądać 20-letni samochód. Samochód, auto w ogóle nie poruszane, to jest samochód bezwypadkowy. Tak to tu wszystko wygląda. Kolejne nadkole. Także jeśli ktoś mówi, że Mercedesy gniją, a tym bardziej stare Mercedesy gniją, że W211 nie miał zabezpieczenia antykorozyjnego, no to wam powiem, to jest... No to niech sam popatrzy sobie na to, jak tutaj to wygląda. I niech sobie weźmie do góry na podnośnik i niech pościąga osłony, na przykład takiego Passata z 2018 roku. Wtedy zobaczy, jak to będzie wyglądało. A jak chce zobaczyć, jak wygląda Passat z 2018 roku, no to niech zajrzy do mnie. Niech zajrzy do mnie, odezwie się do mnie poprzez maila. Ja mu wyślę, jak wygląda Passat z 18 roku pod spodem. Damy sobie auto do góry. Zobacz, pokażę wam podłogę tego auta. Patrzcie. Tu wszędzie są jeszcze pajęczyny. O, proszę. To są normalnie pajęczyny. To jest jeszcze podłoga przed myciem. Ona będzie umyta karcherem. Może tak, ona będzie umyta karcherem. No i będzie zabezpieczona woskiem Innotec. Proszę, tu już są osłony. Tutaj też. Jak tam podłoga wygląda? O. Nie ma nic. No kurde, nie ma nic. Choćby człowiek chciał, no to nie ma do czego się przypiąć. Proszę, jak ta podłoga tu wygląda. O, pajęczyny jak się jeszcze fruwają. Proszę. Przewody paliwowe. Wszystko, wszystko jest jak nowe, jak nowe. Auto ma 20 lat. 20 lat to jest Mercedes W211 z przebiegiem 151 tysięcy na chwilę obecną. Proszę, pajęczynki jak gonią.
Co najlepsze, wszystkie kołki, bo tu są plastikowe takie, tu są takie plastikowe nakrętki. Nie wiem, czy się wyostrzy. No, wyłączymy lampę. O, nie chce się wyostrzyć, a to gamma. No nieważne. W każdym razie są plastikowe nakrętki i są kołki plastikowe. Wszystkie kołki się... O, tu są takie plastikowe nakrętki na to, czy na to. I są plastikowe kołki. Wszystkie kołki są całe. Nie połamał się ani jeden kołek. Ani jeden kołek się nie połamał. To jest brud. To nie jest ruść. No, także moi drodzy, tak może wyglądać 20-letni Mercedes W211. Patrzcie i podziwiajcie, bo to naprawdę nie jest codzienny widok. Tylko wiadomo, jak auto nie jest walone, składane z 5, z 6, no to ono tak będzie wyglądało. Tutaj jeszcze może lampę włączymy, jak to wszystko wygląda. Wszystko sucho oczywiście, silnik suchy. O, popatrzcie. To jest brud. Smar jeszcze. Tyle wam chciałem pokazać, moi drodzy. Jak wygląda 20-letni Mercedes z przebiegiem 150 tysięcy. Oryginalny przebieg, auto niewalone, niedziadowane, niedrutowane. Patrzcie, oceniajcie sami. Dobrze, tyle, moi drodzy. Chciałem was serdecznie pozdrowić i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Na razie.